Witamy dzisiaj w Oleśnicy, w Twoim rodzinnym mieście. Twoje marzenia się spełniają. Gala Suzuki Boxing Night dochodzi do skutku. Jutro już całe widowisko, dzisiaj oficjalna ceremonia ważenia. Jak Ty się czujesz?
Nie no, ja jestem podekscytowany, nawet tak powiedziałbym, że trochę nie dociera do mnie, że w moim mieście będzie taka impreza. Były wielokrotnie, nie wiem, może było z osiem gal boksu w Oleśnicy, różne były, ale myślę, że te, tego formatu nie, nie było, no bo wiadomo, mecz naszej reprezentacji najlepszych pięściarzy polskich z, z bardzo dobrą drużyną węgierską, no hymny, to co będzie się działo, no to myślę, że, że warto być, warto być w naszym mieście, warto być jutro przed telewizorem na pewno.
Zaplanowany jest benefis, wyjątkowa chwila dla Ciebie, podkreślenie całej Twojej kariery, przypomnienie tego brązowego medalu. Wiem, że to na pewno musi być wzruszające.
No tym bardziej, że zjadą się trenerzy, którym, którym ja bardzo dużo zawdzięczam i chciałbym też również im podziękować za to. I dla każdego trenera mam coś fajnego. Przygotowałem to i, i jutro też będę chciał im to wręczyć.
Dużo Twoich znajomych się zapowiedziało, dużo mistrzów, dużo zawodników nie tylko boksu olimpijskiego, ale też boksu zawodowego, które chciałbyś.
Marian Kasprzyk. Marian już przyjechał dzisiaj nawet. Marianek jest Kasprzyk, wspaniały człowiek, wspaniały sportowiec, mistrz olimpijski. Będzie wielu jeszcze innych wspaniałych też, jeszcze walczących pięściarzy.
Jest duże zainteresowanie w samym mieście galą, jest duże zainteresowanie prasy, bo wiem, że dużo osób zgłosiło się po akredytację. To też świadczy o tym, że Twoja osoba, jak i również ta gala, e, przyciąga kibiców.
Jak tak mówisz, jak tak mówisz, no to no, no co będziemy mówić?
Nieskromnie powiesz, tak? <laughs>
pięćdziesiąt pięć lat temu się urodziłem w tym mieście i zawsze utożsamiam się z tym miastem, kocham to miasto. Eee, I co mogę powiedzieć? No, zawsze mówiłem, że zdobywam medal dla moich kibiców, szczególnie tych, którzy są mi najbliżsi. Dla moich, mojej rodziny, moich przyjaciół, moich sponsorów, których kiedyś miałem, którzy dalej są moimi przyjaciółmi.
Też miły akcent dla kibiców z Twojej strony, bo zorganizowałeś spotkanie kadry właśnie z kibicami w pięknym miejscu.
Tak.
Opowiedzmy może troszkę o tym wydarzeniu.
Tak, to było dzisiaj amfiteatr Oleśnicki nad stawami. Wspaniałe miejsce.
Ładna pogoda, trzeba przyznać.
Piękna pogoda dzisiaj wyjątkowa. Ja mam układ na górze, więc wymodliłem i, i, i ta pogoda była.
Też zrobiliśmy delikatny rozruch, trening, e, jakieś tam spotkania, rozmowy, sympatycznie.
No i przejdźmy do samej gali wymiaru sportowego. Tak jak powiedziałeś, przyjeżdżają Węgrzy w dobrej formie. To zresztą było widać chyba na, na oficjalnej wadze.
To było widać, że oni niesamowicie wyglądają też, widać, że uu, wytrenowani są i, i no, mają też serducha do walki, tak jak nasi pięściarze. Na pewno będzie ciężki mecz, ciężki, e, no ale wierzę w to, że, że zwycięski oczywiście, ale tak jak mówię, no, nie będzie łatwo, będziemy bić się do końca.
Miałeś okazję troszkę porozmawiać z trenerem Węgier? Czy mogliście się troszkę wymienić tym, jak mu się podoba w Oleśnicy, jak się tutaj czują?
Tak. Czuję się bardzo dobrze. Zoltan Erdei, mistrz świata, mistrz olimpijski, mistrz świata zawodowy, no, wspaniały kolega też, miałem przyjemność kiedyś nawet sparować z nim w Hamburgu w dwa tysiące bodajże pierwszym czy drugim roku. Także też no, pamiętam je i no, jest bardzo miły i mile zaskoczony też pobytem w naszym mieście. No też sympatia gdzieś na ulicy ludzie zaczepiają, robią sobie zdjęcia, także też fajnie. Wiadomo, że jutro będzie największe emocje. Ja staram się o tym nie myśleć tak bardzo. Wiadomo, no, ciężka praca była, to ponad dwa tygodnie zgrupowania w Cetniewie, wyjazdy do Norwegii, sprawdzian w Portugalii, wszystko bardzo fajnie wypadli, chłopcy wypadli, tak, więcej było dużo więcej zwycięstw jak porażek, więc to jest bardzo ważne.
No dużo się działo, dużo wyjazdów było w tym miesiącu.
A z porażek trzeba wyciągać wnioski. Myślę, że chłopaki są na tyle kumaci, że, że potrafią to, to zrobić i rozmawiamy dużo. Codziennie odprawa, codziennie rozmowa, analiza treningu, e, chwalenie, ale też negowanie tego, co mi się nie podobało. Także fajnie, cieszę się.
Nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić kibiców jutro na galę.
Bardzo serdecznie zapraszam kibiców boksu na wspaniałą imprezę, która odbędzie się w moim mieście, w rodzimym mieście Oleśnica. E, przyjedźcie, zobaczycie, a jeżeli nie będziecie mogli wejść, bo bilety rozchodzą się jak świeże bułeczki, w telewizji można zawsze obejrzeć, o godzinie dwudziestej ruszamy. Do zobaczenia.